Dzień dobry Państwu, Studio Kadr, Lidia Jaźmińska. Moimi gośćmi są dzisiaj seniorzy z Siemacha Nestor Spot. Witam Was bardzo serdecznie.
Również witamy.
My też witamy.
Jak Państwo widzą, grupa jest liczna i bardzo zaangażowana w działalność, o której zaraz będziemy opowiadać. Moje panie i pan braliście udział w bardzo szlachetnej akcji Zostań Dawcą szpiku. Dlaczego, Monika?
Akurat udało nam się wziąć udział w, najbliż- w poprzednich dniach w akcjach dawców szpiku. Jedną z tych akcji była akcja na Święcie Grabówki. Zaangażowaliśmy się w, w to wydarzenie, właśnie zbierając potencjalnych dawców szpiku, ponieważ jedna z naszych seniorek ciężko zachorowała i pilnie potrzebuje przeszczepu.
Ale to nie była jedna akcja właśnie na rzecz tej seniorki, bo wcześniej też już były.
Tak, dzień wcześniej mieliśmy koncert w Siemasze, gdzie zagrał Cebula and Kusion Duo na akordeonach oraz wystąpił zespół Siemaszki, gdzie też wolontariusze zbierali próbki od potencjalnych dawców szpiku. W najbliższym czasie też planujemy kolejne akcje, ale o tym pewnie opowiemy później.
No właśnie, to skupmy się na tym pierwszym wydarzeniu. Ile udało Wam się wtedy pozyskać, no właśnie, osób jako dawców?
To też może ja powiem, ponieważ ja przy wszystkich akcjach jestem i zbieram też te dane. Pogoda niestety nam nie dopisała, padał deszcz, było bardzo pochmurnie i ba- bardzo mało ludzi przewinęło się. Liczyliśmy po prostu na większą frekwencję, ale i tak szesnastu potencjalnych dawców się zarejestrowało podczas pierwszego wydarzenia.
Razem z Wami jest syn właśnie Waszej seniorki.
Tak. W momencie, gdzie dowiedzieliśmy się, że Wila się rozchorowała, a syn nawiązał kontakt z D K M S-em, momentalnie zaoferowaliśmy mu pomoc wolontaryjną. Nie wiedział, że będzie to aż tak liczna, znaczy aż tak liczna grupa. Jest nas tu garstka, bo tak naprawdę jest nas dwa razy więcej. Tylko dzisiaj nie wszyscy mogli dotrzeć na to spotkanie.
Syn zaangażował się, zaoferowaną naszą pomoc przyjął i jesteśmy przy wszystkich organizowanych przez niego akcjach.
Ile udało Wam się łącznie zebrać właśnie tych dawców?
Znaczy przy pierwszej akcji było to szesnaście osób, przy drugiej akcji trzydzieści cztery, co nam daje wynik pięćdziesiąt osób.
To spora grupa już.
Tak.
Gosia, to może teraz do Ciebie, bo ja widziałam, jaka byłaś bardzo aktywna właśnie na Grabówce. Wszystkie byłyście oczywiście, ale obserwowałam Ciebie i Twoją rozmowę no, z potencjalnymi dawcami. Jak przyjmowali Was ludzie?
No i tutaj właśnie mm, chcieliśmy podziękować bardzo, że możemy rozpropagować i może to być naświetlone, bo różnie ludzie reagują. Tutaj właśnie z Bożenką y, y, bardzo próbowałyśmy namówić, y, wspólnie działałyśmy, tak, zazębiałyśmy się y, w namawianiu ludzi. Bardzo mała świadomość jest ludzi na ten temat i, i, i właśnie liczymy na to, że przez akurat takie rozpropagowanie więcej ludzi będzie wiedziało. Ludzie nie mają pojęcia, o co to chodzi. Mówią, ja już jestem krwiodawcą, to nie wiem, czy mogę. Także nasza rola jest faktycznie, ja nie, nie przypuszczałam, że to jest aż tak, będzie po, potrzebna ta nasza rola w tym. Idziemy między ludzi i opowiadamy im, o co chodzi. Ludzie często nie mają pojęcia i, i przyprowadzamy po kolei. Ja uważam, że Bożenka jest najlepsza.
No tak, bo akurat mi się tak udało, <laughs> że natrafiłam na takich, którzy chcieli po prostu świadomie podejść do tego i przyszli tam i pobrali te próbki.
Świadomie, tak.
Ale, ale niektórzy to
To gen...
Nie mam czasu.
różnie sobie, nie mam czasu, przyjdę później, a, a nie boję się.
Boję się, boję się.
To też trzeba było tłumaczyć, że nie biorą z kręgosłupa, tylko z krwi.
A, to nie.
Bo ludzie niektórzy się boją, że coś mogą potem...
Boją się, że będzie z kręgosłupa, że będzie z talerza biodrowego, że to będzie bardziej in-, inwazyjne.
Tak. Że dłuższe potem leczenie albo coś,
Tak, tak, tak.
Czyli ta akcja to można powiedzieć, że jest również uświadamianie społeczeństwa, czym jest właśnie dawca tego typu, nie dawca krwi.
uraz jakiś zostanie. Tak.
Tak, właśnie ludzie też nie rozróżniają ci, którzy nie są krwiodawcami, bo wśród krwiodawców jest, tak, bo wśród krwiodawców ta świadomość jest większa, ale wiele osób nie rozróżnia jednego z drugim.
Bo co innego jest szpik, a
Nie mają też świadomości, że co czterdzieści minut na świecie ludzie dowiadują się, że będą potrzebować szpiku. Jest też taka informacja w obiegu, że jest to bardzo inwazyjne, a tutaj ponad osiemdziesiąt procent przypadków jest to właśnie przetoczenie krwi przez maszynę, która te potrzebne składniki po prostu odkłada, a pozostała część krew, krwi wraca do krwioobiegu.
widziałam, że nagradzałyście właśnie tych dawców takimi skromnymi upominkami. Co to było?
Anka, powiedz.
Anka, bo to ty rozdawałaś.
Ja rozdawałam, ale Stenia przyniosła. Przyszła do nas jakaś pani z Zenitu, zapytała, czy nie chcemy jakichś tam upominków, więc wyraziłyśmy zgodę i rozdawałyśmy tym, co podchodzili.
Próbek.
Porobiłyśmy takie kompleciki i dzieci dostawały. Zachęcałyśmy tym po prostu.
Czyli można powiedzieć, że Zenit też was wspierał w tej akcji.
Zenit nas wsparł, tak.
No myślę, że mocno wspierał, bo tam sporo tego było i to takie kosmetyki, próbki kosmetyków, smycze, yy, rozkłady lekcji dla dzieci.
No sporo, sporo.
Także było takie, co yy, dzieci zachęcało, tak? No nie tylko, i dorosłych też, tak?
Ciągnęli, dzieci ciągnęły rodziców jeszcze przy okazji.
No, bo często właśnie, że dziecko pierwsze do stolika, a rodzic za nim. I jak już jestem przy głosie, to myślę, że warto tutaj to podkreślić, że wśród ludzi jest mała świadomość. Większość myśli, że to z kręgosłupa będzie pobierany szpik i po prostu boją się. Trzeba tłumaczyć, trzeba przekonywać. Dobrze, że byliśmy wyposażeni w ulotki, które no, pomagały nam jak gdyby w tym przedsięwzięciu. Ale y, taki wniosek mi się nasuwa, że środki masowego przekazu za mało uwagi poświęcają tym problemom, bo krwiodawstwo no to jeszcze jest dosyć to naświetlone, natomiast y, sprawy pobierania szpiku to jest bardzo mało się uwagi temu poświęca.
Szpiku
A dobrze by było właśnie, żeby gdzieś prasa lokalna czy telewizja y, troszkę na ten temat więcej, y, no w
mówiła więcej o tym.
W szkołach też.
celu uświadomienia ludzi, tak? Bo jak ja do niektórych się zwracałem, ja przepraszam, do niektórych się zwracałem, no to a, bo kręgosłup, bo szpik, bo, bo ja się boję i
I najbardziej dla mnie Dla mnie najbardziej przykrą sprawą jest to, jak ludzie czasem nam odmawiali, ale tak, tak niegrzecznie. I tak się cisnęło na usta powiedzieć, obyś nigdy w życiu nie potrzebował mieć takiej sytuacji. No nie powiedziałyśmy tego, bo, bo, bo nie wypada, prawda, ale, ale ludzie sobie po prostu nie zdają sprawy, że dzisiaj jest ta osoba, a jutro mogę być ja. U niej to też tylko dosłownie miesiąc było. Jeszcze z nami na zajęcia chodziła i, i nagle czas pras wylądowała w szpitalu, ostra białaczka.
No właśnie, a powiedzcie, czy macie kontakt właśnie z tą seniorką?
Tak, mamy stały kontakt. Jest to kontakt telefoniczny lub przez Messengera. Z ostatnich akcji wysyłałam jej osobiście zdjęcia, żeby wiedziała, co się dzieje. Też dzwonimy, no bo wiadomo, była w naszej społeczności, spędzała tutaj dużo czasu, więc na pewno siedząc w domu czy w szpitalu jej tego brakuje, więc ten kontakt z drugim człowiekiem jest jej potrzebny.
Bo jest w tej chwili w pełnej izolacji.
Tak.
Słuchajcie, to następna akcja jaka będzie?
Następna akcja jest akurat jutro w Centrum Sztuki Mościce. Między godziną siedemnastą a dwudziestą będzie można oddać szpik. W najbliższym czasie, już w czerwcu, planujemy siódmego czerwca na osiedlu Westerplatte razem z Radą Osiedla Westerplatte będzie festyn siemachowski, podczas którego też będziemy działać. trzydziestego czerwca na Dobrodniu na rynku w Tarnowie też będziemy działać. A także dziś albo jutro będę ustalać termin w Galerii Gemini, kiedy będzie można oddawać tam szpik, kiedy będziemy mogli tam ustawić swoje stoisko.
Czyli rozwinęłyście akcję bardzo mocno.
I jeszcze, i jeszcze Kasia Pasula.
Tak, i jeszcze, jeszcze będą akcje, rozmowy odnośnie różnych akcji trwają, bo wiadomo, że w różnych miejscach różne osoby przychodzą, więc chcemy znaleźć się możliwie wszędzie.
Aha, na targu.
Słuchajcie, jesteście ubrane w jednakowe, ubrani w jednakowe koszulki, bo mamy też i pana, kto was wyposażył.
D K M S zapewnia każdemu wolontariuszowi, który zgłoszony jest na daną akcję, zapewnia pakiet taki, koszulkę, smycz, identyfikator.
No dobrze, to tą akcję mamy już omówioną, przedstawioną, no ale prowadzicie takich różnych akcji nie tylko na rzecz seniorów, dzieci i więcej. Monika, czy możesz coś powiedzieć na ten temat?
To znaczy bardzo prosto i szybko było nam się zorganizować przy tej akcji, ponieważ w naszym M C A S-ie działa grupa wolontariuszy. Działamy już trzeci rok. Trzeci rok wolontariusze stale Angażują się w różnego rodzaju działania. Gdyby dzisiaj padła decyzja, że na jutro jest potrzebne zorganizowanie kilku osób do jakiegoś wydarzenia, też jesteśmy w stanie to zrobić. Współdziałamy z dziećmi i z młodzieżą, pomagamy seniorom. Jeśli w naszym środowisku znajduje się jakiś potrzebujący senior, też do niego usiłujemy dotrzeć. Jeśli jest to osoba, która może do nas przyjść, też zachęcamy, żeby się znalazła w naszym środowisku. Jeśli jest to ktoś, kto nie ma takiej możliwości, to spróbujemy do niego dotrzeć. Działamy na rzecz dzieci, seniorów, a także zwierząt. Były robione akcje do schroniska, więc mamy bardzo szerokie pole działań.
I nie brakuje wam nadal, jak widzę, pomysłów.
Pomysłów nigdy nie braknie, jak są tacy wspaniali ludzie.
To może jeszcze powiedzcie, czy do tych wszystkich akcji udaje wam się no, dołączyć również młodzież, bo to jest ważne.
Nikt inny nie chce <laughs> zabierać głosu.
Prosimy koordynatora.
Ja, ja także pracuję.
Monika jako najmłodsza, bo ty nie jesteś seniorką, to proszę bardzo.
Dla, dlatego widzę ten wzrok na mnie, dlatego znowu ja zabieram głos.
Błagalny.
E, oczywiście, że staramy się działać wspólnie z dziećmi i młodzieżą. E, zaraz za ścianą mamy placówkę także Siemachy, więc ta współpraca i szybkość nawiązywania kontaktów jest błyskawiczna. Czasem są sytuacje, gdzie to nie z naszej inicjatywy wychodzi potrzeba, tylko z inicjatywy właśnie dzieci i młodzieży. Wtedy też chętnie się angażujemy. Mamy wspólne wydarzenia, wspólne wyjścia, e, wspólne jakieś takie spotkania, e, gdzie też e, razem spędzamy ten czas, razem działamy, razem coś organizujemy.
Czy udaje wam się również współpracować z Radą Osiedla Westerplatte?
Tak, akurat drugi już rok z rzędu, nie, trzeci rok z rzędu seniorzy będą zaangażowani właśnie w ten festyn, który będzie w czerwcu. Nawiązaną też mamy współpracę z Radą Osiedla. Też jeśli Rada Osiedla widzi jakieś zapotrzebowanie dla seniorów, to nam to sygnalizuje. Jak coś jest organizowanego dla seniorów, jesteśmy o tym informowani.
To teraz do pań seniorek. Słuchajcie panie, to z waszej strony też wielkie wyzwanie, poświęcenie, żeby brać udział w takiej akcji, ale w tych wcześniejszych, o których już Monika tutaj mówiła. Czym te akcje i są dla was jako seniorów?
To się tak mówi, że och, pójdę na emeryturę i człowiek się zachłystuje rok, może dwa, a potem chciałby iść do ludzi i działać. No i my właśnie to zrobiłyśmy. Dzięki y, temu, że są takie możliwości.
Tak, koordynacji. Tak, że pani Monika się tak zajmuje nami.
To dzięki temu, że, że... <laughs>
Słuchajcie, ja obserwuję w zasadzie na bieżąco waszą aktywność i muszę powiedzieć, że porównując do wielu środowisk senioralnych, które mam możliwość odwiedzania, no jesteście tą wyjątkową grupą, bardzo, bardzo aktywną, o bardzo różnorodnej działalności i wielki szacunek dla was za to. Za dziś wam dziękuję, natomiast bardzo chętnie będę wam towarzyszyć w kolejnych waszych przedsięwzięciach i wydarzeniach, bo myślę, że powinien się Tarnów dowiedzieć o takich seniorach, ale nie tylko Tarnów, również i Polska. Ja myślę, że udowadniacie w ten sposób, że seniorzy są grupą, która nie tylko bierze i czegoś żąda, ale są grupą, która od siebie bardzo dużo daje. I za to wszystko wam na dziś serdecznie dziękuję.
I my również dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.